Obiecałem sobie na poprzednim kanale wrócić do tego miejsca. Jest to Kłodzka Parowozownia w stanie rozkładu. W latach 80., 90. bodajże tętniło tutaj życie. I w sumie od ostatniego razu, jak tutaj nagrywałem jakieś 2 lata temu, nic się w zasadzie nie zmieniło. No może poza tym, że zniknęło parę części metalowych ze zwrotnicy, co wam za chwilę pokażę. Dach dziurawy jak ser szwajcarski. Także nieciekawy. Teren jest jaki jest. Pełno tu dziur i zakamarków, w które można wpaść. Postanowiłem się tu wybrać, dlatego że bardzo lubię takie klimatyczne miejsca, jeśli można to tak nazwać. Klimatycznym miejscem. Na widok tych budynków to tylko rozpaczać. Ich stan jest agonalny. Idziemy teraz w stronę zwrotnicy. Mam nadzieję, że zza rogu zaraz nie pojawią się <laughs> strażnicy ochrony kolei, bo podejrzewam, że tak o wejść tutaj sobie raczej nie można. Aczkolwiek ślady pobytu człowieka widać jak na dłoni. Żuraw. Jeszcze w miarę prawie oryginalny stan. Za chwilę do niego podejdziemy. Jesteśmy na zwrotnicy. Tutaj, dokładnie w tym miejscu, znajdowała się jeszcze swego czasu blacha, po której mogłem przejść na tamtą stronę. Teraz musiałbym cudować i kombinować, chodząc po szynach, ale nie wiem, czy to jest, jakby powiedzieć, bezpieczne wyjście, ale spróbujemy. Czego nie robi się dla, kurde, dobrego materiału. Wybaczcie teraz wstrząsy. Muszę patrzeć pod nogi, nie w obiektyw.
Szkoda, że jest dzisiaj taka pochmurna pogoda. Może wyszłyby lepsze zdjęcia, aczkolwiek no nic na to nie poradzimy. Stan tego wszystkiego. O, widać rękawiczkę, czyli ktoś tu był. Stan tego wszystkiego jeszcze nie jest jakiś tragiczny. Ja ważę 100 kilo. I odpukać. Nic jeszcze pode mną nie trzeszczy. I oby tak zostało. <laughs> O, ta deska już przeżyła swoje. O proszę, śrubki. Czyli złomiarze działają. <laughs> Niestety, takie miejsca są nagminnie plądrowane. To jest wieżyczka. Już trochę zawalona, jak widać. O, proszę. Były szyny. Nie ma szyny. Połakomiłbym się o pójście w głąb tej hali. Znaczy ja już byłem, tylko że nie byłem w tych zakamarkach najodleglejszych. Jezu, wysłowić się nie umiem. To jest hala od drugiej strony. No mówię, niebezpiecznie. Tym bardziej, że pomiędzy nogami można znaleźć coś takiego. <laughs> 1,5 metrowe dziury, nad którymi niegdyś parkowały parowozy. I tutaj je też konserwowano, czy też naprawiano. Aj, kurczę, musimy znowu przeprawić się przez ten, nazwijmy to most, ale jest to zwrotnica, a raczej jej pozostałości. Postaram wam się pokazać jak najwięcej w 10 minutach, aczkolwiek nie wiem, czy mi się to uda. Jesteśmy na środku. O. Śrubki, nie śrubki. No, smutno to wygląda. Ale niestety większość takich zabytków na Dolnym Śląsku jest, o, jest zaniedbywanych.
Pozdrawiamy Koleje Dolnośląskie. Pociąg bodajże z Wrocławia. A my idziemy połazić dalej. Tak, tu już byłem w tej hali na początku, także tu już raczej nie będziemy wchodzić. Chyba że pokażę wam jeszcze od tej strony. Jeśli zdążę na jednym klipie, jeśli nie, podzielę to na dwa. Oj, Boże. Smutne, bo w internecie można jeszcze znaleźć wiele zdjęć z Kłodzkiej Parowozowni, a tutaj niestety zostajemy taki oto widok. Smutne, ale prawdziwe. O, to są niektóre z tych dziur, o których wam wspomniałem. <laughs> Spłuczka od kibla. Jakieś drzwi. No generalnie jakby ktoś nie patrzył pod nogi, można się tutaj nieźle połamać, a nawet i zabić. Pozdrawiam <laughs> autorów strony opuszczone.net. Przyjedźcie tu kiedyś, sfotografujcie to. Wy macie lepszy sprzęt, ja tylko dysponuję obiektywem kitowym, także tutaj nie podziałam, a wy po prostu jesteście zajebiści w tym, co robicie, także wpadnijcie tu i sfotografujcie to, co jeszcze zostało. Zostało mi 2 minuty filmu. Tam zostawiłem rower. Musiał po niego wrócić co najwyżej. Teraz idziemy do budynków. Nie wiem, tu była chyba poczekalnia kiedyś. Tam jakaś łazienka. A tutaj, moi drodzy, kuźwa macie. Nie mogę teraz odebrać. Nie ma opcji. Tak to wygląda. Nic. Przerwę nagranie i dokończę je za chwilkę. Wybaczcie mi tą małą przerwę. Będę tam musiał chyba wyciszyć dzwonek z telefonu, bowiem YouTube... O, w morderze. Jeszcze mi się włączyło auto. Autofokus się włączył. Już przestałem, żeby mi tu nie wiercił rolką. O, właśnie. Dobra.
Wracamy. Chciałem przerwać klip, bowiem chciałem zrobić jedno zdjęcie tegoż obiektu. Tam jedzie pociąg. Ciapąg jedzie. Raczej stoi na razie na światłach. Przypominam, że to jest Kłodzko Główne dla tych, którzy nie pochodzą z tych rejonów. Kurczę, tam jest rower. A dobra, spróbujemy. Trzeba jak najszybciej tam dojść i stąd wyjść. O, jakaś stara komórka. Nie będziemy tam chodzić, bo jest ona mało ważna. A, tu jest ruina. Tam z daleka słychać jakąś wodę lecącą. Także być może kolejny jakiś odkryty kanał przez złomiarzy. Teraz okrążymy i będziemy zmierzać w kierunku. O, stare tory. Widać, że od lat nieużywane, zardzewiałe. Tory donikąd. Można by rzec złomowisko. Kłodzko Główne, a na nim pociąg do Wrocławia. Ten film bardziej wygląda jak film pasjonata kolei, <laughs> ale z tego względu, że lubię takie właśnie opuszczone miejsca, zaniedbane, które mają w sobie jakiś klimat. O, być może deska klozetowa od kibla, który widzieliśmy w środku. Tam znowu coś jedzie. Mówię, obejrzymy jeszcze z tej strony ten cudak pod tytułem budynek mechaniki. Budynek mechaniki, podejrzewam, że to się nazywa zupełnie inaczej, ale to mówię, wszystko z czasem. To jest warsztat urządzeń technicznych. O, i tu kiedyś warsztat urządzeń technicznych i tu kiedyś było wejście. Aczkolwiek wszystko jest już rozwalone. Że no tutaj z tamtego budynku jest jeszcze gorszy niż poprzedniego. To są chyba te drzwi, które widzieliśmy z tamtej strony. Także nie będę tutaj się pakował. Kłodzko Główne. Proszę bardzo.
Ktoś idzie. Ktoś tam idzie. Pozdrawiamy. Tak z ciekawości wam powiem. Ciekawostkę wam powiem. Bunkier, do którego da się wejść. I gdzieś jego tunelami można przemieszczać się pod tym podłożem. Tu była jakaś kiedyś kotłownia, najprawdopodobniej. A teraz wejdziemy jeszcze do poczekalni. Najprawdopodobniej poczekalni, bo dokładnego spisu tych budowli tutaj nie mam. Najprawdopodobniej będzie to poczekalnia. Kurczę, z 10-minutowego klipu zrobi nam się pełnometrażowy film. Kiedy ten komputer to przerobi, nie wiem. Nie wiem, czy zdążę do jutra przerobić. Mam nadzieję. Tam jest most kolejowy, ale tam za chwilę. Tu są dziury. A tu jest to zawalone pomieszczenie. Pełno szkieł. Niegdyś, jak tutaj byłem kiedyś, nie było takiego czegoś. Znaczy takiego czegoś, tych zawaleń w sensie. Jakieś pomieszczenie sanitarne, bo tutaj widać miejsce na rurę, a dalej, kurwa. O! Kolejna ciekawostka. 2000 chyba 11 rok. Tu jest mój podpis i adres do mojego byłego bloga, ale już chyba odpadł razem ze starą farbą. Idziemy dalej. Jeszcze chciałem sobie zostawić baterię na jakieś zdjęcia, także chciałbym wytracić wszystkiego. Kolejny obiekt, który grozi zawaleniem. Całą fotorelację dam w zakładce Other. O! Ktoś tam się przemieszcza. Dam w zakładce Other na stronie kucharczykfoto.oq.pl. Cała fotorelacja z tego miejsca.
Tak. No cóż, pokazałem chyba wszystko, co można było pokazać z tej miejscówki. Jedyne, co mogę zaprosić, to panów z opuszczone.net. Oni lubią takie miejsca. Tylko nie wiem, czy jest sens ryzykować zdrowie i własne życie, wchodząc do tych budynków. Chociaż jak przez tyle lat się nie zawaliły, to i może pod ciężarem jednego człowieka również coś tam nie siądzie. O, proszę, jaka ruina. Stary garnek. Taki kociołek. Tam nie będziemy już iść. O, tutaj stropi wszystko, no mówię. Stan agonalny. To by było na tyle z mojej małej podróży po Kłodzkiej Parowozowni. Zrobiłem to, co miałem zrobić kilka lat temu, nie mając dobrego sprzętu do nagrywania. <clears throat> Swoją obietnicę w zasadzie spełniłem. To by było chyba na tyle, jeśli chodzi o nagrywanie wideo, blogów czy jakichś spacerów po takich ruinach. Warto dodać, że ten most kolejowy cały czas jest uczęszczany, także to nie jest tak, że obok jest parowozownia, a i tu się też nic nie dzieje. Nie, tutaj jest droga na Wałbrzych. Także jakby kogoś to ciekawiło, to cieszę się bardzo. Dzięki za obejrzenie mojego filmu. Pozdrawiam i zapraszam ponownie. Flaga Polski. O, tylko co tam pisze?